Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Moi drodzy, zapraszam dzisiaj na wspaniały przepis, mianowicie zrobimy sobie serum odmładzające pod oczy. No bo wiadomo, że w pewnym wieku można już robić sobie odmładzające serum. I tak też uczynię. Zapraszam serdecznie na film. Powiem teraz szybciutko, jaki będzie skład. Otóż użyję do serum pod oczy użyję oleju Tsubaki, oleju ze słodkich migdałów, oleju macadamia i kilku teraz swoich produktów, mianowicie macerat z kwiatów chabra bławatka, tu już mam końcóweczkę, następnie macerat z kwiatów maku polnego, cudownego, no i gliceryd z kwiatów dzikiej róży. Oczywiście dodam jeszcze cudowną witaminkę E oraz olejek eteryczny. Ja tu mam w moim przypadku olejek pomarańczowy, ale można dodać dowolny, jaki się lubi lub jaki się po prostu ma, albo też nie dodawać wcale. Także zabieramy się szybciutko do robienia serum. Ja tu mam taką buteleczkę, którą używam po uprzednim wymyciu, wysuszeniu. Nadaje się ponownie do użycia. Można sobie oczywiście zakupić takie buteleczki, ale jak się raz kupi, to można sobie już później używać. Albo po prostu sobie jak się skończy jakiś nam olejek, to sobie używamy go. Tylko trzeba go dokładnie wymyć. Dlaczego ja to robię, takie serum pod oczy? Słuchajcie, no chcąc nie chcąc, jeżeli byśmy chcieli kupić sobie ze sklepu jakiś serum, no to zawsze istnieje taka ewentualność, że będzie się znajdowało coś w tym serum, coś, co niekoniecznie by było korzystne dla naszej skóry, co byśmy chcieli to użyć. A nie mamy na to wpływu, no bo wiadomo, jeżeli kosmetyk musi stać rok czy 2 lata, czy nawet kilka miesięcy w sklepie, na półce sklepowej, w warunkach wiadomo jakich, ciepłych, w temperaturze dosyć wysokiej, no to tam się cuda mogą robić, nie? Z tymi olejami, z tymi składnikami. Także no, ja już osobiście od kilku lat używam takich właśnie swoich. Lepiej wolę sobie dać na przykład nawet jeden taki olejek na twarz niż taką niewiadomego pochodzenia mieszaninę. Ale to już wybór należy do każdego. Też mam takie kupne oleje, ale staram się kupować takie oleje dobre, nierafinowane, żeby tam one nic po prostu nie zawierały oprócz czystego oleju. Aczkolwiek ostatnio również mam wyciskarkę do oleju i zaczynam się bawić w wyciskanie oleju. No ale to już jest, już mówię, Zostawmy wyciskanie na razie, tak? Możemy sobie też zakupić, ale możemy też sobie zrobić jakieś parę fajnych maceratów i po prostu przez cały okres zimowy do lata, no bo latem zawsze robimy sobie kolejne świeże, trzymając je po prostu w lodówce, w takich fajnych słoiczkach malutkich czy w buteleczkach, możemy sobie mieszać i robić swoje kosmetyki, do czego bardzo serdecznie zachęcam. No więc mam już tu buteleczkę przygotowaną. Pierwszym olejem, który użyję, to będzie olej Tsubaki. Tak, widzimy, olej Tsubaki. Bardzo go lubię, ma fajne właściwości, pobudza naszą produkcję kolagenu w skórze, zapobiega rozpadowi włókien elastycznych, tak jak można powiedzieć, zagęszcza naszą skórę, wzmacnia właściwości barierowe naskórka, czyli można powiedzieć, że dzięki temu mamy mniejszą utratę wody, czyli nawilżenia. Posiada również działanie przeciwzapalne. Jest cudownym olejem i bardzo serdecznie zachęcam do używania jego. No i teraz tutaj ja sobie użyję 5 ml. Nie, może ja go po prostu przeleję z butelki. Powolutku, żeby się... No to nie musi być taka łyżeczka, można być też zwykła jakaś do herbaty, która po prostu będzie miała na przykład taki nosek szpiczasty, żeby się łatwiej przelewało, albo jakąś pipetką szklaną, to co tam każdy co woli. Tak, Tsubaki już siedzi w butelce, teraz się bierzemy za następny olej, to mamy ze słodkich migdałów. Bardzo go lubię, naprawdę to jest jeden chyba z najlepszych olejów w kosmetyce. Ma wspaniałe właściwości nawilżające, takie odżywcze, chroni skórę przed takimi niekorzystnymi czynnikami zewnętrznymi, czyli atmosferycznymi, łagodzi stany zapalne. Takie właściwości ma naprawcze, można powiedzieć, czyli pomaga zregenerować się skórze. Poza tym bardzo fajnie, bardzo fajnie się wchłania, nie pozostawia tłustego filmu, dobrze się łączy z różnymi składnikami. No, olej bajka, ja bym tak powiedziała. Ma najczęściej używany w kosmetyce, ale jest naprawdę wspaniały. A tak samo jak i same orety. Ale mi poleciało. Moment, pozwolicie, że sobie natłuszczę ręce. No skoro już poleciało, no to już nie będę tego wycierać w szmatkę, tylko sobie wspaniale posmaruję na rękach, wiecie co? Bo od razu skóra jaka się robi delikatniutka. 10 ml oleju.
Kolejnym olejem będzie olej, muszę uważać, mam tłuste ręce, żeby mi się nie wyśliznęło. To będzie olej macadamia, nierafinowany oczywiście, też ma właściwości wygładzające skórę, a o to nam chodzi. Też potrafi nam naprawić skórę, czyli takie regeneracyjne ma właściwości. Wspaniale nadaje się właśnie do takiej skóry dojrzałej, powiedzmy, tak, która już wykazuje takie skłonności. No wiadomo, skóra dojrzała, no skóra cały czas się starzeje, także to nie tylko skóra dojrzała, bo od, można powiedzieć, od narodzin się starzeje. Skóra oczywiście. Makadamii użyję 10 ml. No, ciągle uciekam tutaj. Gotowe oleje dodane. Teraz użyję swojej produkcji, czyli macerat z kwiatów chabra bławatka. On jest taki bardzo delikatniutki. Mimo że chaber bławatek jest fioletowy, no to zawsze macerat wychodzi taki, on najpierw jest taki lekko błękitnawy, a potem się po prostu troszeczkę, no pewno się tam utlenia. I chaberka bławatka maceratu użyjemy 5 ml. Chaber bławatek jest również bardzo cenny w kosmetyce. Zawiera bardzo dużo flawonoidów, antycyjanów, garbników, soli mineralnych. Ma wspaniałe właściwości przeciwzapalne. Bardzo go też cenią sobie właśnie przemysł kosmetyczny. Dodaje go do produktów takich kosmetyków pod oczy. Wiadomo, ponieważ zmniejsza opuchliznę pod oczami. Teraz weźmiemy sobie kolejny macerat, to jest macerat z kwiatów maku polnego. On jak jest świeży, to też jest taki bardzo taki czerwony, a w tej chwili jest, no też już się trochę utlenił, więc muszę sobie, wcieram sobie intensywnie w ręce, gdzie się da, żeby nic się nie zmarnowało. Zawsze tam jakaś kropelka musi zwiać. Makuś jest cudowny. Ma te delikatne czerwone płateczki. Z maków robi się naprawdę wiele rzeczy. Można robić octy, nalewki, ja już wspominałam o tym. A oleje, poza tym z samych nasion maków jest wspaniały olej. <clears throat> No my tutaj wykorzystamy płatki, ponieważ mają takie właśnie działanie bardzo regenerujące skórę. No i mają właściwości przeciwstarzeniowe, a o to nam właśnie chodzi, żeby odmłodzić naszą skórkę. No i jeszcze już ostatnim takim moim produktem to będzie gliceryd z dzikiej róży. Tak jak kolorek nam pokazuje, są to kwiatki dzikiej róży zalane gliceryną roślinną.
I tego glicerydu użyję 5 ml. Buteleczka jest prawie pełna. O, widzicie, podtąd. Jest prawie pełna. Teraz tylko możemy sobie dodać. Co możemy dodać? Co mamy? Ja mam na przykład witaminkę E, olejek eteryczny pomarańczowy, sobie tam z 3 kropelki dodam, tak nie za dużo, żeby tak delikatnie pachniał. Jeżeli mamy jakąś inną witaminkę, to może być z kapsułki na przykład. Wszystko kupimy w aptece. Możemy dodać witaminkę C. Mi się akurat już skończyła, także nie dodam witaminki C. Można dodać ampułkę kwasu hialuronowego, jak mamy. No mówię, serum możemy komponować dowolnie. Także ja sobie teraz dodaję tutaj ten olejek eteryczny. Ważne, żeby to był dobry taki olejek. Dodam 3 kropelki. Taki bezpieczny, nie? Bo jednak nakładamy to na skórę. Nie idzie do kominka jakiegoś aromatycznego, tylko po prostu witaminkę E również. Jako że to jest serum pod oczy, więc witaminki E dodam 10 kropli, bo jest to cudowna witamina odmładzająca. To jest taki eliksir odmładzający, a jednocześnie jest to konserwant dla naszego kosmetyku. No i słuchajcie, cała taka buteleczka, takie serum mi starcza pod oczy, aczkolwiek ja sobie czasami jak się rozpędzę, to nie tylko pod oczy, bo też nakładam sobie na takie różne strategiczne miejsca, takie właśnie przy ustach te zgięcia, takie co są te zmarszczki, prawda, takie jak się uśmiechamy, to nam się takie kreseczki pojawiają przy ustach, na czole, między brwiami. No, to sobie warto posmarować. Od czasu do czasu, słuchajcie, to ja sobie nawet i pod brodą też sobie przyjadę. Najpierw sobie używam tego serum pod oczy, jak tak mówiłam, te miejsca strategiczne, a potem po chwili daję mu chwilę wchłonąć, po chwili sobie użyję tego drugiego serum, takiego co mam do twarzy i wtedy już sobie smaruję całą szyję, dekolt. I tak używam zamiast kosmetyków sklepowych. Po prostu ograniczyłam, słuchajcie, chemię maksymalnie, jak się na razie dało. I zakręcamy buteleczkę. Mieszamy. Jeżeli mamy gliceryt, to zawsze to powtarzam i będę powtarzać, że jeżeli jest gliceryt, chyba ją jednak wytrę, to musimy dobrze wstrząsnąć, ponieważ gliceryt lubi, zawsze jest cięższy, więc zawsze opada na dno.
Zwłaszcza jak butelka stoi, dlatego przed użyciem dobrze jest tak sobie porządnie wymieszać, aż zobaczymy, że się to czerwone na przykład z róży, bo to widać takie czerwonawe, po prostu się połączył z olejem. To chwilkę, wystarczy kilka takich ruchów. Bo teraz butelka jest pełna, więc trochę gorzej się to miesza, ale trzeba tak, o, takimi powolnymi ruchami, żeby dać mu możliwość przemieszczania się w butelce i mamy wtedy serum i sobie używamy. Ja takie serum trzymam normalnie w łazience, nie trzymam w lodówce, ale jak ktoś lubi, to może sobie trzymać w lodówce. Albo jak ma większą butelkę, no to dobrze sobie przelać do mniejszej butelki, a resztę sobie włożyć w drugiej butelce do lodówki. Też tak można. Także moi drodzy, z mojej strony to będzie wszystko w tym filmiku. Zrobiliśmy kolejne cudowne, fantastyczne wręcz serum odmładzające. Proszę bardzo. Jeżeli się komuś podobał przepis, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie jakiegoś śladu, komentarza pod filmikiem, łapki w górę lub zasubskrybowanie kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!